Cześć, witajcie, z tej strony Robert. No i dzisiaj chciałbym Wam przedstawić aplikację do obsługi kamery HTC Re, którą mamy tutaj. No i na samym początku, no HTC powinno dostać po nosie i to ostro, z jednego prostego powodu. Niestety, ale na Samsungu Galaxy Note 4 udało mi się dwa razy połączyć tą aplikację z kamerką i później to nie działa. Szukałem w sieci problemu i problem jest dość oczywisty. Okazuje się, że w momencie, kiedy nie mamy wpisane w nazwie urządzenia HTC, co ma na przykład miejsce w przypadku 820 Desire, niestety jest cały czas problem z łączeniem się, tam występuje błąd 90, różne czasami w ogóle nie chce się łączyć, jakby nie widział kamery. Jest to jakiś ewidentny błąd, nie wiem czy celowy, czy niecelowy, ale działa to idealnie z urządzeniami, które mają wpisane HTC, a jeżeli nie mamy urządzenia HTC, no to musimy wcześniej po prostu sobie, że tak powiem, wyczyścić urządzenie, usunąć ze sparowanych i wpisać w naszym urządzeniu, żeby było po prostu HTC. Ale przejdźmy już sobie do samej aplikacji, która, no zobaczcie, no, brak połączenia, łączenia. Nie wiem, czy muszę tutaj ruszyć kamerą znowu, żeby ona się, że tak powiem, tutaj, o jest, połączyło się. Okej, aplikacja jest dość prosta, telefon się ładuje niestety, bo nie mam jak inaczej tego pokazać. W każdym razie aplikacja jest dość prosta, pokazuje wszystkie zdjęcia, wszystkie filmy. Dodatkowo, jeżeli utworzy kolaż z jakichś zdjęć z danego dnia, robi to za pomocą aplikacji Zoe, więc można sobie z tego skorzystać. W ten sposób wybieramy sobie zdjęcia, które chcemy udostępnić, zapisać w telefonie albo usunąć. Klikniemy usuń, no to zaznaczamy sobie zdjęcia, które chcemy usunąć, potwierdzamy i tyle. Mamy pamięć tutaj urządzenia 6.6 dostępne z 7.4. Mamy stan naładowania baterii. Baterię mamy od piątku naładowaną i sporo tych filmów pokręciłem, porobiłem trochę zdjęć, więc myślę, że bateria jak najbardziej tutaj na plus, tym bardziej, że oczywiście ona się włącza wtedy, kiedy ją chwycimy, to urządzenie, czy też ono samo wyczuwa, kiedy ma się włączyć, więc tutaj pod tym względem ok. Nie będę wspominał na razie o zdjęciach i o filmach, bo mam dla Was przygotowanych trochę filmów ciekawych, więc to Wam oczywiście pokażę w jakimś fajnym kolażu. Ale dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak to wygląda, jeżeli chodzi o samą aplikację. Aplikacja oczywiście jest możliwość tutaj włączenia podglądu z kamery, więc no, tak jak widzicie, troszeczkę to trwa. Dziwne, na Note 4 działało to szybciej za poprzednim razem, więc tutaj po prostu musimy troszeczkę poczekać. Łączysz się, czy się nie włączysz?
No dalej, działaj, działaj. Nie wiem, z czym jest spowodowany kolejny problem, łączenie. O, jest, ok, udało się. Zobaczcie, opóźnienie jest no takie, bym powiedział, trochę. Rzeczywiście strasznie szeroki kąt, jeżeli chodzi o tą kamerę, tak jak widzicie. Mamy delikatne opóźnienie tutaj, tak jak zresztą o tym wspomniałem. Możemy oczywiście robić sobie zdjęcia. Możemy oczywiście włączyć sobie nagrywanie zdjęć, możemy zrobić zwolnione tempo, no i filmy poklatkowe, czyli filmy poklatkowe. Jest też możliwość strumieniowego nagrywania, czyli udostępniania tego na żywo, ale o tym za chwilę. Przejdźmy sobie do ustawień, bo właśnie tak, ustawienia aparatu. Tu możemy sobie włączyć, jeżeli chodzi o ustawienia Full HD albo HD i wtedy mamy 30 klatek w jednym i drugim przypadku. Jeżeli chodzi o zdjęcia, no 12 megapikseli albo 16, to w zależności jak sobie ustawimy, no i wtedy mamy też inny format. Możemy włączyć sobie bardzo szeroki kąt i wtedy ten kąt jest jeszcze szerszy i to chyba będzie tutaj widać, jeżeli chodzi o, że tak powiem, o, widzicie, jest jeszcze szerszy kąt, więc można sobie to zmienić. W ustawieniach aparatu mamy dźwięk, głośny, nazwa, hasło, bo oczywiście musimy sobie hasło tutaj wymyślić, żeby każdy nie mógł nam się dołączyć do tej kamerki. Usuwanie po zapisanie na telefonu, żeby zwolnić pamięć samego urządzenia, bo oczywiście mamy w środku kartę microSD. Lokalizowanie zdjęć, czyli taki geotagging, stabilizacja wideo, która niestety nie działa jakoś super, kontrola odliczania filmu poklatkowego, automatyczne obracanie i pokaż podglądy Zoe. To możemy sobie również tutaj włączyć. Kopia zapasowa to tutaj mamy możliwość wykonania tej kopii, tak jak w normalnym HTC. No i mamy możliwość robienia strumieniowej transmisji na żywo, ale tylko za pomocą Google Plusa, więc nie wiem, szkoda, że tutaj nie ma jakichś innych opcji. Ustawienia zaawansowane, no to formatowanie karty SD, aktualizacja, dodatkowo pobieranie danych za pomocą sieci komórkowej, możemy sobie to wymusić, jeżeli nie chcemy tylko Wi-Fi, możemy wyłączyć kamerę, zresetowanie do ustawień fabrycznych i tak naprawdę to jest wszystko tutaj, więc możemy sobie oczywiście podłączyć się z inną kamerką i tak to wygląda, więc, ale sam bajer, jeżeli chodzi o podgląd na żywo, jest ok, troszeczkę tak jak widzimy jest opóźnienia. Planuję zrobić jakiś dłuższy też film taki poklatkowy, żeby zobaczyć w ciągu kilku godzin, jak to będzie wyglądała ta sceneria. Oczywiście dam Wam znać, jak to wyszło ostatecznie. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tej aplikacji, dajcie znać. No tak jak wspomniałem, takie widzicie, zdjęcia tutaj poklatkowe możemy sobie ustawić tutaj oczywiście co ile zdjęcie sekund, ile minut ma nagrywać, czy mają być płynne klatki, czy też nie. Pokazuję, ile wykona zdjęć dokładnie tutaj. No i możemy sobie przerwać, że tak powiem, robienie tego nagrania jakby w międzyczasie, więc taka jest opcja. I tutaj możemy sobie zrobić zwolnione tempo i tutaj oczywiście nam sama kamera daje o tym znać. I tak to wygląda generalnie. Sama aplikacja działa płynnie, jeżeli chodzi o urządzenia HTC, ale co jest z resztą urządzeń, to szczerze powiedziawszy nie wiem i szkoda, że tak to akurat wypadło tutaj. Ale na szczęście mam 820, która to jakby udostępnia tutaj, więc nie ma z tym większego problemu w tym przypadku, ale inni użytkownicy muszą mieć to gdzieś tam na uwadze. Trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć.